Chcę też podziękować naszym partnerom. Na ręce koleżanki Magdy przekazuję podziękowania dla naszych partnerów koalicyjnych z Nowej Nadziei, bez których Konfederacji po prostu by nie było. To był sojusz zawiązany pod koniec osiemnastego roku, oficjalnie w dziewiętnastym roku, który wypływał ze świadomości obu stron, że jesteśmy na siebie skazani i że potrzebujemy siebie i że mamy potencjały, które mogą się sumować. To się wydarzyło, to się sprawdza. Potrzebujemy mnóstwo wzajemnej cierpliwości do siebie i odpowiedzialności po to, żeby przekraczać wszystkie ewentualne problemy i iść do przodu. Nasi przeciwnicy nie są w Konfederacji, nasi przeciwnicy są na zewnątrz, w innych partiach, szczególnie po drugiej stronie barykady, po lewej stronie, obecnie w rządzie niestety, w establishmencie Unii Europejskiej. Tam ich szukajmy, a z naszymi partnerami koalicyjnymi pracujmy w duchu zgody, cierpliwości, mądrze pojętej tolerancji i po prostu zwykłego ludzkiego profesjonalizmu.